trzydziestego stycznia w hali widowiskowo-sportowej w Ciężkowicach został rozegrany pierwszy memoriał imienia Zbigniewa Jurkiewicza.
Jestem wdzięczna i wzruszona działaczom piłki nożnej, organizatorom tego memoriału dla uczczenia pamięci mojego męża Zbigniewa Jurkiewicza. Jesteśmy z córką dumne i wdzięczne tym wszystkim. Piłka nożna dla mojego męża była, tak jak już powiedziałam, radością życia, radością dnia codziennego. On kochał piłkę nożną, sam kiedyś był sportowcem i zawsze piłka nożna była obecna w jego, w jego życiu.
osiemnaście lat temu Zbigniew Jurkiewicz organizował pierwszy turniej imienia Zbigniewa Gałka, żeby uczcić pamięć tego byłego zawodnika Ciężkowianki. Ta formuła się sprawdziła i dzisiaj organizujemy na, na podstawie tamtych doświadczeń turniej memoriał pierwszy imienia Zbigniewa Jurkiewicza. W turnieju uczestniczy sześć drużyn, gra systemem każdy z każdym, no i wyłaniany jest zwycięzca. Każda drużyna, drużyna otrzymuje okazjonal, okazjonalny puchar, dyplom. Postanowiłem zaprosić na tą pierwszą edycję i myślę, że to będzie kontynuowane w kolejnych latach drużynę klubu piłkarskiego Błękitni Tarnów. Jest to klub, w którym Zbigniew Jurkiewicz jako piłkarz osiągał największe sukcesy sportowe. Z poziomu czwartej ligi awansował w, z Błękitnymi na poziom trzeciej ligi ogólnopolskiej, także to był bardzo wysoki szczebel piłkarski. Tam z powodzeniem bronił barw Błękitnych. Niestety w wieku dwudziestu pięciu lat kontuzja zakończyła po prostu jego, jego karierę piłkarską. Potem kontynuował swoją pasję, swoje zaangażowanie jako działacz sportowy w różnych, różnych organizacjach, w różnych formach.
To jest hołd, który oddają zawodnicy, działacze człowiekowi, który był związany z klubem Ciężkowianki od lat. Był wspaniałym piłkarzem, był prezesem, później również różne funkcje, prezesem Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Stąd słuszna i bardzo cenna inicjatywa Klubu Sportowego Ciężkowianki. Myślę, że wpisze się to w kalendarz na stałe i będzie realizowane co roku.
Nieszczęście, jakie dotknęło Ciężkowice w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, trzeba było w jakiś sposób przemienić i zachować pamięć o tym człowieku, który dla Ciężkowic zrobił bardzo dużo, nie tylko na polu piłki nożnej, co chcemy tym turniejem i całym cyklem turnieju uhonorować, ale również na polu społecznym, na polu działalności gospodarczej i działalności tej lokalnej, samorządowej, gdzie idea uzdrowiska, którą zaczął realizować i która w tej chwili jest realizowana, mam nadzieję, podniesie prestiż Ciężkowic.
Memoriał chcemy zrobić cykliczny, minimum tam dziesięć cykli, także, także na pewno, na pewno co roku będziemy chcieć tą ostatnią niedzielę zrobić. No też rzeczą, którą, którą tutaj chciałbym poruszyć, no to jest turniej Gałka, który był organizowany w Ciężkowicach corocznie. No, w, przez pandemię w ostatnim roku się nie odbył, ale no nie chciałbym, żeby on był zapomniany, więc cały czas w głowie mam, mam plan, żeby po prostu też wrócić w przyszłym roku już do tego turnieju. Tylko zobaczymy jeszcze w jakiej postaci, bo może ten turniej prze, przedstawimy w postaci drużyn młodzieżowych, orlików, żaków.
Staraliśmy się, żeby jak najlepiej się pokazać, wiadomo, memoriał imienia Zbigniewa Jurkiewicza, chcieliśmy jak najlepiej uczcić i wygrać turniej. No i staraliśmy się, żeby wyniki były jak najlepsze. Odnieśliśmy dwa pierwsze zwycięstwa z Gromnikiem oraz z Dębnem i teraz niestety ponieśliśmy porażkę z Tuchowią. No i później był remis z drużyną z Zakliczyna, no i teraz będziemy na zakończenie turnieju walczyć o zwycięstwo z drużyną Błękitnych Tarnów.
Jest to fajny turniej do, do pokazania się, fajne drużyny, więc poziom też jest wysoki. Nie idzie nam najlepiej, ale, ale najważniejsze to, że, że można sobie pograć. No na pewno jest to połączenie rywalizacji jak i zabawy. Tak? E, możemy dzięki temu się dobrze, dobrze przygotować, ale, ale też e, dobrze się pobawić. Tak? Dzisiaj akurat nam nie poszło najlepiej, ale jest w miarę okej. Cieszę się, że, że mogę tutaj grać.
No, turniej bardzo fajnie zorganizowany. Cieszymy się, że, że nam się udało tutaj powalczyć i, i, i wziąć udział. No teraz przygotowania już trwają do, do sezonu, ale dzisiaj drużyna to jest taka y, reprezentacja, <laughs> nazwijmy to. Ja w bramce raczej nie bronię już teraz, więc, więc dzisiaj y, gościnnie w bramce, ale, ale uważam, że na, y, drużyna na plus, więc, więc y, takie fajne przygotowanie, atmosfera y, jakby w drużynie dodatkowa. Y, no jak są wyniki, to zawsze jest, jest fajnie, prawda?
No na pewno jest to przerywnik w, w czasie przygotowań do rundy wiosennej, także no mówię, to był jakiś element treningu.
A wasz wynik w turnieju, które miejsce zajęliście?
No z tego, co się orientuję, to drugie, także no zadecydował pierwszy przegrany mecz, no niestety.
Dla wszystkich uczestników zawodów sportowych oraz przybyłych gości Koło Gospodyń Wiejskich przygotowało smaczny poczęstunek.
Mamy duże zobowiązania wobec byłego burmistrza i zrobiłyśmy to wszystko charytatywnie, ponieważ był wspaniałym człowiekiem, bardzo dużo mu zawdzięczamy. Przygotowałyśmy bigos, pierogi z mięsem, pierogi z kapustą, pierogi z kapustą i z mięsem, pierogi ruskie, barszczyk czerwony, jabłeczniki, chrust taki karnawałowy. No to chyba tyle. Kawa, herbata, każdy ile może, tyle wypija.
Szóste miejsce w turnieju zajęła drużyna Błękitni Tarnów. Piąte miejsce G K S Gromnik. Czwarte miejsce zajęli zawodnicy Dunajec Zakliczyn. Miejsce na podium wywalczyła drużyna gospodarzy Ciężkowianka Ciężkowice. Drugie miejsce Tuchowia Tuchów. Najlepszą drużyną turnieju został Orzeł Dębno.